Rumia, osiedle Leśna Zatoka, wspaniała szeregówka. Chodźcie, pokażę Wam, co jest w środku. Na samym dole po prawej łazienka. Fajnie zagospodarowana przestrzeń, gdzie jest schowana pralnia i suszarnia. W głębi domu wita nas salon z otwartą kuchnią. Jak widać, mieszkają tu miłośnicy zwierząt. Ale poza tym jest tutaj też ogródek. Dlatego dzieci czują się tu fantastycznie. A wy co, zbłądziliście? Chodźcie do góry. Na górze czeka Was strefa pełna niespodzianek. Na piętrze pierwszym pomieszczeniem jest biuro. Mało tego, wychodząc z biura od razu możemy zrobić trening w domowej siłowni. A po treningu zapraszam Was do prywatnej sauny. I pokoik dziecięcy. Ale to nie wszystko. Chodźcie dalej. Na ostatnim piętrze prawdziwy master bedroom. Chodźcie. Kto by nie marzył o takiej sypialni? Olbrzymie łóżko i wanna z widokiem na niebo, a gwiazdy dodajemy w gratisie.